Siemanko, witam wszystkich po ciężkim dniu pracy. Skończyłem pracę. Dzisiaj wracam sam. Nie jadę z e, Gajem, Gajem z Somali. E, mamy, mam na, mamy w przyszłości zamiar nagrać z nim kanał, może nawet stworzyć, albo no, będziemy prowadzić na moim jakieś rozmowy właśnie fajne, wynikające tu z życia. E, chciałbym, żebyście zobaczyli. A także pokażę wam jeszcze coś e, więcej na temat samego życia tutaj takiej od drugiej strony, nie?
Za trzy kilometry zjedź w prawo.
Od drugiej strony. No i druga sprawa, no cały czas ta historia z tą moją byłą, tą co tutaj z BlaBlaCarem się sprzedała. No bo jadąc na BlaBlaCara dwa razy zrobić tą akcję, czyli pójść spać z obcymi osobami jeszcze, gdzie ja jej pomagałem, załatwiałem jej zasiłek chorobowy, bezczelność, a nadziała się na taką akcję, że gościu wszystko mi wysyłał, jak ją ruchał, a ona po mnie od razu pojechała do niego. I jeszcze mało tego, zaszła w ciążę nie wiadomo z kim i ciągle pisze nie co ma zrobić, a każdy ma z nas wyjebane, wiadomo. W sensie, no ja z nim, nie, bo mamy z tym gościem cały czas, bo to jest taki gość. Przypadkowo my się znaliśmy, zabrał ją ode mnie z domu, mam nagrane, nie znał mnie wtedy, napisał mi do mnie es em es a, że się w niej zakochał i się chce zaręczyć. Ja mu wysłałem zdjęcie, jak ją rucham, jak mi się wypina przed jego przyjazdem. I on, kurwa, zaczął mi robić zdjęcia, jak on ją rucha. No i tak żeśmy się dogadali, że my mamy na nią takie treści, a ona przez ten cały czas ze mną i z nim gada, że z nikim nic nie robiła. Najśmieszniejsze, a z nim się rucha, ja do niej dzwonię, jak ona jest w kiblu i mówi, i mówi, że, e, że nic nie robi, siedzi tylko u niego, bo ja, e, bo pojechała tylko do koleżanki czy coś tam, ściemki, nie? A rucha się, a on robi zdjęcia, jak ją rucha, nie? No i to jest na parodia jak nic. A ona cały czas myślała, że tak kłamać. Trzy lata kłamała, no teraz jeszcze myślała, że będzie kłamać. A on robił zdjęcia, bo ja o niego mówię, ja ci nie mogę uwierzyć w to, że ona się z tobą rucha, bo ona mi mówi teraz przez telefon, jak ty jesteś w pracy, bo do mnie pisze, też byłem w pracy, że się z tobą nie rucha.
Za sześćset metrów zjedź w prawo.
Poczekaj, Wojtas, zro- zrobię ci zdjęcie naprawdę, bo wiem, że mi nie uwierzysz, nie? Ja mówię, to zrób, nie? To zrób. Dobra, dzisiaj ci zrobię. No i zrobił, nie? Zrobił, nagrywał ją, mam wszystko. Mam wszystko, chcę wam pokazać, żebyście wiedzieli, nie?
Zjedź w prawo.
E, jak to wyglądało całkowicie. Mam zdjęcia, jak on jej robi nago, takie od tyłu też, nie? Bo ona cały czas mówiła, że nic z nim nie robiła. Później się przyznała, że się pogubiła, żebym jej wybaczył.
Za czterysta metrów jedź dalej prosto.
Teraz jest wszędzie potracona, boi się, że wstawię to na kanał i wszystko robi, że to, że tamto, no tragedia, nie? Ale tego nie odpuszczę. Chcę to zrobić dla przestrogi tylko i wyłącznie, nie? Dla przestrogi dla innych, bo to jest naprawdę takiego chamskiego zachowania bez y, żadnych zasad.
Jedź dalej prosto.
No kurwy, to jest mało powiedziane, nie? Yy, że tak powiem, yy, bez, no, no po prostu przyjechać do mnie, gościa znając dwa tygodnie z BlaBlaCara, który ją zabierał ode mnie, żebym ja jej pomógł załatwiać jej sprawy, dla jej, dla jej pieniędzy dobra, bo tu ja ją wziąłem wcześniej z Holandii.
To ona pojechała się po mnie ruchać z innym gościem i teraz nie wie, z kim jest w ciąży, nie? To jest hicior, nie? Dlatego wam muszę to pokazać, wjadę i wam pokażę. A tak to zobaczycie jeszcze mnie niedługo, niedługo weekend, będą nowe nagrywki, będą nowe emocje. Trzymaj ta się!